Następnym bohaterem będzie Daddy Long Legs, podobnie jak z damselem. No to przytwierdzamy, tu się już nie bawimy, tu jest szybkie wiązanie, bez problemu na piance. No patrzymy, jaki długi ma być. No to taki, no nie za długi, nie za krótki, no to ciach go. Tu go wiążemy, tak jak poprzednio, bez żadnej spiny. Jak jest już zrobiony, to jest zrobiony. Tu go przytniemy, przywiążemy i go mamy. Żeby było jasne, żeby się nie męczyć, no to zawarniszujemy to, ale ja już dodaję dwie pary nóg. Lubię z tyłu nogi, więc już są Daddy Long Legs, to są długie nogi, więc tutaj je dodam, proszę bardzo. Raz, a zawsze skrócić można, wydłużyć. No, ja je bardziej wyżej daję, powyżej tułowia, bo jednak one mają mi wspierać muchę w wodzie, a nie ją topić, więc ja je daję tak tutaj troszeczkę, o. Tu mam jeszcze jedną parę. To są już dwie i pół pary, czyli trzy, trzy nogi. O, jak widzicie, o, oczywiście separuję je. Jedna niezależna od drugich, żeby nicią były. No i jest dobrze. I już ostatnia noga drugiej pary. No jest, to trzeba asymetrycznie, ale też na górę daję. Fajnie jest, bo to jest, o, sami widzicie, podpora dla muchy. To właśnie nogi mają służyć jako podpora. Daddy Long Legs to długie nogi, więc długie. No i następną parę od przodu dam, czy, czy w środku, to zależy jak się ułoży. No i to jest do wyrównania, albo i nie. Zostawiam takie długie. One nie mają, no może trochę są za długie, to może je rzeczywiście skrócić. O, porównać, dobra. Są mniej więcej równe. Tu wycinam, czyszczę. No i teraz oczy. No oczy, no to paseczek pianki. Biorę, o, tu z przodu wiążę. Nie bawię się. Tutaj sobie idę pod haczyk z jednej i z drugiej strony i mam oczy zrobione. No, piankowe oczy są fajne, bo zawsze robią swoją robotę, jeżeli chodzi o naszego bohatera, który ma łowić ryby. To jest leg separator, czyli odcinek pianki separujący nogi od skrzydełek. To jest taka moja inwencja. Kolejna. Zawsze mi się mieszały, zaplątywały nogi o skrzydła muchy, ale od kiedy to zrobiłem, to już Już nie mam problemów. To nie daję jeżynki. Można by dać jeżynkę, można by dać dubbing, ale ja tu nie daję. Ja bazuję na piance, tak jak widzicie, odwłoku, nogach. Tu mam duże nogi do, jako podpórki, więc to wszystko wytrzyma. No to jak widać, to tutaj mamy teraz skrzydła sobie przygotowywuję, ale jeszcze ich nie wiążę, bo przygotowywuję, patrzę, przymierzam. To badżerek będzie. Można cztery, ale ja daję dwa. W ten sposób będzie dobrze. No, to lecimy dalej z naszymi wiązaniami much. To tutaj już teraz zanim skrzydła, więc na pewno jakieś nogi damy do przodu. Tu nogi krótsze do przodu. No niestety, żeby się nie zawijały nam o łuk kolankowy. To daję jedną parę, tu daję drugą parę. To jest już w ten sposób. To już nie na dwa węzły, tylko po jednym węźle na nogę. O, żeby to jakoś wyglądało. O, przywiązuję to. Można to jeszcze tym mm, warniszem potraktować końcówki, ale ja nie traktuję. Niech one się tak na wodzie fajnie układają. To nam zwiększy pływalność naszej muchy. No bo to jednak, żeby to pływało, to z tyłu są fajne, wyrównane, odchudzone. Także tutaj sobie już mam do przodu towarzystwo, więc bez żadnych spiny. Teraz kolejnym etapem będzie pianka. To wszystko jest długie, więc fajnie palcem można do tyłu odgiąć. I pianeczka. Raz, dwa i to samo z drugiej tej strony. Ach, myśmy zapomnieli o najważniejszym. No właśnie. Ale nie martwimy się, możemy zrobić tak. No, mo- mogła być pochewka na górę jeszcze jedna, ale skoro nie, no to też tak wiążę muchy. Się nie przejmuję. Też dobrze wychodzi i nie ma problemu. To fajnie, to, to wszystko można zrobić. O, tu wycinam. Tu mam takiego fajnego, naturalnego, zgrubionego. No trudno, no, mogła być pochewka górna, pasek, czyli to mogło być tak zakończone, ale ja się tym nie martwię. Skoro przeoczyłem, no to pokażę Wam, że można jeszcze inaczej wiązać muchy. I ojej, odpadła noga, więc ją trzeba przywiązać. Właśnie nogi trzeba dobrze przywiązać, no niestety. To jest to. O, teraz już jest dobrze przywiązana. Obcinamy. No to jest pokazowe takie wiązanie, więc ono nie jest nigdy tak bardzo dokładne, jak człowiek może sobie poświęcić czas i uwagę na te swoje dokładniejsze wiązanie much, no ale Filmy też są fajne. Tu z pianką jest dużo takiej pracy, więc ona prościej się wiąże klasyczne muchy na prostych elementach, bo to, to się wszystko układa samo, a tutaj to trzeba powalczyć troszeczkę, pogłówkować. Stało, fajnie się stało, że zapomniałem, więc można tutaj fajnie tego naszego bohatera związać w ten sposób. O, przymierzyć. On się nam albo tak, albo tak. No, lepiej jest, jak on się będzie kładł na powierzchnię, więc w ten sposób. Więc on tutaj jest. To będziemy z nim trenować. Lekko podciągnąć, wrócić, podciągnąć, wrócić, on się ułoży. O, jest z jednej strony i z drugiej strony tak samo. Nie daję na płask, tylko tak lekko pod kątem, ponieważ dlaczego? No, znowu przy dalekich rzutach to ma znaczenie. Żeby się pióro układało, żeby nie stawiało zbyt dużego oporu, bo wtedy potem ludzie płaczą, że im się żyłki skręcają, a po prostu no nie dziwię się. Proszę bardzo. Tu go o troszeczkę, troszeczkę z nim jest zabawy, trzeba go przekręcić. Trzeba go całkowicie przekręcić. O, tak jak tamtego i go związać. Moment, bo nam się tutaj wszystko po, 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 pomyrdało. No jest czas, jak są stosiny mocne w piórach, to można się bawić. Jak są słabe stosiny, no indyjskie są fajne, tylko musi być nizelżała, bo jak jest zelżała kapka, to już jest koniec zabawy. O, i tu go, jak widzicie, zawiązuję na kilka razy. Go tak bardzo mocno usztywniam, żeby nam nie wypadło. Bo jak na raz przywiążemy, to pióro może uciec nam, wylecieć po prostu z muchy. A tak to, to mam pewność, że jest super teraz, to mocno. Wszystko, całą konstrukcję. O, jest, nie wypada. No najgorsze są te wszystkie osadzenia, które wypadają. No to dużo much jest takich, gdzie nie są dowiązane właśnie te elementy i jest duży problem. No. A teraz, żeby, teraz go będzie widać, ale żebyśmy mieli fajnie, to my go tu wzbogacimy w jakiś nasz pomarańczowy identyfikator. No to jak daleko rzucam muchą, on co prawda się będzie układał fajnie nam i tu można zrobić dwie rzeczy. Albo wziąć Daję tutaj znowu warnisz. Ja lubię czy lakier. O, trochę dużo, no ale nie szkodzi, to jest, to jest zawsze. I co robię? No, skoro nie mamy grzbietu, no to robimy grzbiet teraz. Zawsze jest wyjście. Ojej, troszeczkę mi się tu nieporządek zrobił. No właśnie, przymierzamy odległość i sobie tutaj wszystko wiążemy razem w fajnym takim tempie. O, na dwa razy. To można przewinąć przez głowę i wykończyć od spodu, ale ja nie będę tego wykończał. Ja tu zrobię po prostu taki karbik. O, i on mi się fajnie tak wykończy sam na pół okrągło. Teraz to wszystko wiążę i już mam tego Daddy Long Leg fajnie zrobionego. On się fajnie ułożył. To można podkleić, ale ja tego nie podklejam. To w zupełności wystarcza. Daddy Long Legs, no właśnie, tym się łowi na odległość, fajnie, to w pianie pływa, więc jakiś tutaj spot żółty albo pomarańczowy warto dać. No żeby się nie męczyć z tym. Więc tutaj daję sobie i to wykańczam wszystko finisherem. No jeszcze tutaj sobie go ładnie, o, w ten sposób z tej strony i tu finisherem, żeby to się wszystko zbiegło. To już jest fajnie trwałe. Dobra, no pokażę finisherem, bo to początkujący są, to żeby widzieli, jak ja to wykończam. Ojej, no chciałem się pochwalić, a nie wyszło. No to raz, nie? No to finisher i kończymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak mamy mało, to z bobiny poluzujemy. Cztery, pięć, sześć. Sobie to biorę. Tak. I drugi raz. Raz, dwa, trzy, cztery i wystarczy. I to zaciągam, to się razem łączy. Obcinam i ściągam muchę z imadła. I tak w ten sposób muchę jeszcze wywarniszowałem brzuszek, to znaczy lakierem potraktowałem. No i jakby ktoś miał obiekcję, czy pływa, czy nie pływa, no to na koniec zrobimy teścik. <laughs> Jak zwykle, żeby nie było niedomówień. Mała muszka, to znaczy duża muszka. Dla mnie to jest bardzo duża mucha. O, proszę bardzo. Tak pływa, tak siada, jak się ją zmoczy, to tak. Wszystko widać na powierzchni. Proszę bardzo. Imitacja zatopionego owada. Także wszystko jest zgodnie z przyrodą. No i pływalność dodatnia. No jak się go tam pociągnie hydrofobowym, to będzie jeszcze lepiej pływał. Ale ja to nie potrzebuję. Taka lekko przymoczony Daddy Long Legs z nogami. No jest wspaniały. Czasem nogi może mu posprajuję. No i nogi były do góry, żeby się nie zawijały za łuk kolankowy. To jest ważne. I przednie nogi krótsze, no żeby to się wszystko nie podwijało nam tutaj. O, bo to jest ważne. No, to tyle w tym temacie.
Temat nogi. No temat będzie omówiony specjalnie na końcu tego filmu, gdzieś tam w suplemencie. Celowo umieściłem go, bo jak zwykle tam cztery trzy minuty oglądają ludzie, potem wiedzą już niby wszystko, więc to będzie jakaś premia dla tych wszystkich cierpliwych, którzy do końca oglądają. Daddy Long Legs, no to jakieś tu pomarańczowe wziąłem włókno, w miarę proste i robię supełki. Jak widzicie, jest kilka włókienek, no i to normalne supełki, bez żadnego jak, jakiejś filozofii. Dwa razy tutaj robię sobie węzeł bliżej, o takie, no tu może nie wyszło, ale powinien być węzeł bliżej, ale Wam pokazuję metodę. Tam już mam nogi przygotowane do naszych owadów, więc nie ma sprawy. I co robię? Redukuję tutaj na przykład końcóweczkę, żeby były nogi fajne, chude, więc już mam tutaj jedną odnóżę, proszę bardzo. I tu redukuję ze środka parę włókienek. Wycinam po prostu. Cyk. Jest. No, odchudzam to po, dla, dla, dla fajnego kształtu. I takie nogi są lepsze niż z naturalnego tam ogona bażanta, chociaż ogon bażanta jest bardzo fajny. Polecam dla tych wszystkich, którzy łowią bardziej finezyjnie, nie ciapią tymi muchami, mają opanowane rzuty. No to Daddy Long Legs na bażancie. No i tutaj to wszystko trzeba zredukować. To nie jest jakaś filozofia wiązania, to jest po prostu zwykłe wiązanie. No i teraz miłośnicy super glue, chociaż ja lakieruję to wszystko, o ładnie, to mi się fajnie tutaj dużo lakieru, dużo, bo to są włókna, żeby się nie rozwarstwiało. Także tu jest i to naciągam sobie wszystko razem i okrężnym ruchem skręcam. No i można drugi raz, trzeci raz polakierować, powycinać co trzeba, jak to zaschnie, jest fajne. Jest takie, o, tu można już nagiąć, odgiąć i już jest taki fajny element nogi. No co jeszcze z tym można zrobić? Można to jeszcze fajnie pisakiem czarnym na przykład poprążkować.